Dziś jak patyk zapierdalam, twoją starą napierdalam, a wy dziwki won z dragona, bo was zruchamy bez kondona.
Pora komuś dopierdolić.
Dlaczego tu nie ma naszych przyjaciół?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Darek, mogę użyć mojej tajnej techniki?
Jakiej kurwa znowu techniki?
Technika skurwysyński wierszyk.
A co ona daje?
Plus milion do damage'a.
To napierdalaj synek w imię brązów.
Raz ugryzła misia pszczoła, o ty kurwo misiu woła, jak ty śmiesz z samego rana upierdolić swego pana. Za me męki, za me bóle rozpierdolę wszystkie ule. Pęty są dla cienkich diamentów. Jest nas czterech, a będzie tylko jeden.
No patrzcie go, drugi Nostradamus.
Nostradamus kutasie zdychaj jak parówki w garnku.
Easy jak jebanie. Przyjaciele, jestem drzewem, nikt mnie tutaj nie rozjebie.
W takim razie mój ziomeczku fleszuj prosto do krzaczeczków.
Co to są krzaczeczki?
To zielone w środku rzeczki.
Aha. Jak mówiłem, jestem drzewem, a więc zlewam się z terenem.
Hey, wake up.
Twój czas nadszedł. Jestem bogiem tej gry. No kurwa co? Plan był dobry.
Tak.
Nie boi się pani, że manifestanci zniszczą na przykład?
Nie. Naj, najbardziej taką opcją, która może najwięcej narozrabiać, jest podmieli dla polskich rząd, młodzież.
Na koniec kawał od prowadzącego. Jaki jest ulubiony samochód terrorystów? Citroen C cztery.
Beating down the block, you can hear me coming.